Przemówienie to wypowiedź okolicznościowa skierowana do słuchaczy lub czytelników. Przed napisaniem lub wygłoszeniem przemówienia należy przede wszystkim jasno określić cel, który chcemy osiągnąć, czyli przekonać do czegoś słuchacza lub czytelnika, zachęcić go do czegoś, przestrzec przed czymś. A jak to osiągnąć? Zanim nauczymy się wygłaszać przemówienia, musimy je wcześniej zredagować. Zaczynamy od sformułowania tematu i określenia celu. Strukturę tej formy wypowiedzi omówimy na przykładzie przemówienia skierowanego do kolegów ze szkoły na temat nietolerancji. Przemówienie nie ma jasno sprecyzowanej budowy. Oczywiście składa się ze wstępu, rozwinięcia i zakończenia, ale w przeciwieństwie do rozprawki, we wstępie przemówienia nie musisz wyrażać swojej myśli wprost. Zdecydowanie ważniejsze jest zainteresowanie potencjalnego słuchacza i sprawienie, że będzie chciał dowiedzieć się, do czego właściwie zmierzasz. We wstępie do przemówienia najlepiej jest postawić pytanie lub serię pytań. Możesz też przytoczyć krótką historię lub anegdotę wyjaśniającą, dlaczego dany temat na tyle Cię zainteresował, że chcesz się z nim podzielić z czytelnikami. W przemówieniu ważne jest, do czego kierujesz wypowiedź. Na ogół jest to adresat zbiorowy. Już na tym etapie musisz więc bezpośrednio się do niego zwrócić. Przemówienie jest jedną z nielicznych form, w której stosuje się drugą osobę liczby mnogiej lub pierwszą osobę liczby mnogiej. Przed rozpoczęciem pisania zdecyduj, do kogo kierujesz przemówienie. Do rówieśników, mieszkańców osiedla, rodziców czy do każdego, komu leży na sercu problem nietolerancji. Od tego zależy styl, jakim będziesz się posługiwać, swobodny lub wyszukany. Ważne, by adresata traktować z szacunkiem i powagą. Dobrze, gdy zwrot do adresata pojawi się jeszcze w przemówieniu kilkakrotnie, choć w pewnych odstępach czasu. Pamiętaj też, by od razu we wstępie sprecyzować myśl zasadniczą przemówienia. Przedstaw okoliczności skłaniające cię do poruszenia danego tematu. Odpowiednio odnoś się do słuchaczy, do ich wiedzy, sytuacji, oczekiwań. Kolejnym krokiem po ustaleniu celu i adresata będzie zebranie odpowiedniego materiału i uporządkowanie go. Musisz przecież dokładnie wiedzieć, do czego chcesz przekonać, zachęcić słuchaczy lub przed czym ich przestrzec. Rozwinięcie przemówienia przypomina trochę rozprawkę, gdyż należy się tu posłużyć uporządkowanymi argumentami. Najmocniejszy argument, który uważasz za najlepszy i najbardziej działający na wyobraźnię odbiorcy, umieść na początku lub na końcu przemówienia. Aby siła argumentów była przekonująca, wprowadź do tekstu środki retoryczne. To sposoby językowe wpływające na wyobraźnię, uczucia i rozum odbiorców. Ich obecność jest niezbędna, ponieważ są tak charakterystyczne dla przemówienia, jak epitety dla charakterystyki. Musisz jednak pamiętać o tym, że służą one celowi wypowiedzi. Mają uwypuklić przesłanie, ale nie są celem samym w sobie. Kompozycja rozwinięcia nie może polegać na powtarzaniu tych samych lub podobnych informacji. Nie powtarzaj też argumentów. Załóż, że słuchacz dobrze cię rozumie. Najlepiej, aby jeden argument wynikał z drugiego, by były ułożone w miarę możliwości skojarzeniowo.
Dobre przemówienie zawiera też w rozwinięciu kontrargumenty. Wyobraź sobie, że słuchacz może chcieć z tobą dyskutować i od razu zbijaj jego ewentualne argumenty. Zakończenie przemówienia powinno być bardzo starannie przemyślane. Od niego zależy, czy przesłanie zawarte w przemówieniu zostanie w słuchaczach na dłużej, czy zapadnie im w pamięć i czy osiągniesz zamierzony cel. Wskazane jest, by w zakończeniu zastosować określenia oceniające dodatnio lub ujemnie, a także sformułować wyraźnie wniosek końcowy. Środki retoryczne w przemówieniu. Apostrofa, wykrzyknienie, pytania retoryczne, celowe powtórzenia, hiperbole, kontrast, porównanie. Używanie liczby mnogiej w pierwszej lub drugiej osobie. Zwróćmy uwagę, zastanówcie się, drodzy koledzy. Gdy do słuchaczy chcesz zwrócić się wykorzystując słowo państwo, to ze względów grzecznościowych użyj trzeciej osoby liczby mnogiej. Niech się państwo zastanowią nad. Możesz posłużyć się też obrazowym porównaniem, takim, które działa na wyobraźnię, na przykład było ich tak wielu, jak wielu uczniów jest na szkolnych korytarzach podczas przerw. Bądź zgrabną przenośnią, to zależy od tematu i Twoich umiejętności. Zawsze jednak dbaj o to, by wyrażać się jasno, zwięźle i rzeczowo, a przede wszystkim, aby nie odbiegać od tematu. Bardzo przydatne może być także słownictwo typu naprawdę, na pewno, nareszcie, warto, trzeba, gdy chcesz brzmieć jak osoba pewna siebie, przekonana o słuszności swoich racji. Moi drodzy, ostatnio wracałem ze szkoły autobusem. Nagle wsiadło do niego kilka osób o ciemniejszym kolorze skóry. Rozmawiali w obcym języku. Siedząca obok mnie grupka Polaków, moich rówieśników, zaczęła głośno z nich żartować. W tych wypowiedziach pojawiły się nawet obraźliwe określenia. Byłem oburzony, ale jeszcze gorsze było uczucie wstydu, gdy zorientowałem się, że przecież z nietolerancją mam do czynienia na co dzień w szkole. Zastanówmy się, czy naprawdę tak musi być? Czy długo będziemy pozwalać na to, aby osoby różniące się od większości czuły się źle w naszym gronie? Proszę Was o krótką refleksję. Przypomnijmy sobie wszyscy, czy kiedykolwiek czuliśmy się źle w gronie znajomych z tego powodu, że okazaliśmy się inni niż nasi rówieśnicy. Lubimy muzykę, której oni nie lubią, lub nie oglądamy ich ulubionego serialu, bo zabraniają nam rodzice. No właśnie, to przykre uczucie, a przecież nie chcielibyśmy udawać kogoś innego, prawda? Pod tym względem jesteśmy wszyscy podobni. Brak tolerancji jest poza tym nieuczciwy. Być może część z Was nie akceptuje wyglądu kolegi lub koleżanki i śmieje się z tego, jak on czy ona się ubiera, ale pewnie sami chcielibyśmy, aby nasz styl akceptowano. Zastanówcie się, jakie macie prawo, żeby oceniać, co jest ładne i gustowne, a co nie. Kto powiedział, że jedni mogą być sędziami w kwestii ubioru, a inni już nie? A poza tym powiedzcie szczerze, czy jeśli ktoś ubiera się inaczej niż modelka z katalogu, to popełnia jakąś wielką zbrodnię, kogoś skrzywdził? Jestem przekonany, że gdyby każdy ubierał się tak samo, byłoby tak nudno, jak na meczu piłkarskim bez goli.
Część z Was może pomyśli, że niektórzy sami są temu winni, że ich się nie akceptuje, są niemili lub zamknięci w sobie i nie chcą się z nami kolegować. Ale proszę Was, niech każdy z Was przemyśli i to przemyśli uczciwie, czy przypadkiem to nie my jesteśmy niemili dla nich, a nie na odwrót. Teraz niech każdy z nas wyobrazi sobie szkołę, w której nikt z nikogo nie śmieje się złośliwie, w której czujemy się dobrze, w której nikogo nie udajemy i do której każdy chodzi z przyjemnością. Naprawdę, mamy na to wpływ. W przemówieniu musimy nadać cel, przekonać lub zachęcić słuchacza do czegoś albo przestrzec przed czymś. W przemówieniu zwracamy się bezpośrednio do adresata. Przemówienie może zaczynać się od postawienia pytania lub przytoczenia historyjki, która zainspirowała do podjęcia tematu. W przemówieniu stosujemy środki retoryczne.